Witajcie, chciałam Wam zaprezentować żelazko firmy Philips, niebieskie, które posiada bardzo długi kabel, dwumetrowy, zakończony specjalną końcówką, z takim fajnym otworem, który bardzo usprawnia nam pracę przy wkładaniu oraz wyjmowaniu żelazka z wtyczki. Żelazko to posiada stopę wykonaną z materiału Steam Glide Plus, która bardzo gładko porusza, umożliwia nam poruszanie żelazkiem po każdym materiale oraz zapewnia rozprasowanie każdego materiału, naprawdę, nawet największych zagnieceń. Mm, żelazko to posiada system silnego uderzenia pary, dzięki czemu możemy prasować zarówno w horyzontalnie, jak i pionowo. Mm, za pomocą tego przycisku uruchamia się ten system. Możemy wybrać sobie stopień tej pary, który chcemy, w zależności od wybranych przez nas materiałów do prasowania. Tutaj jest do produktów syntetycznych, tutaj jest do jedwabnych oraz do bawełnianych i lnianych. W tym miejscu znajduje się pojemnik, otwór na pojemnik z wodą. Do tego żelazka możemy użyć wody nawet z kranu, gdyż posiada ono system oczyszczania się. Z drugiej strony mogę Państwu zaprezentować pojemniczek, dzięki któremu w bardzo łatwy sposób wyczyścimy żelazko z kamienia. Wystarczy, że odblokujemy go oraz wyjmiemy pojemnik. Najlepiej jest to robić nad kranem. Wyczyścimy pojemnik, w którym zazwyczaj osadza się kamień. Wkładamy ponownie, blokujemy oraz przystępujemy do prasowania. Z drugiej strony żelazka, tutaj to już chyba jest ostatnia funkcja, o której chciałabym Wam wspomnieć, jest pokrętło, które w bardzo praktyczny sposób umożliwi nam wybranie, gdyż jest ono wspaniale opisane również, czy jest to len, bawełna, czy jest to jedwab, czy produkty syntetyczne, dzięki któremu zawsze wiemy, jaki materiał możemy prasować. Ja zawsze lubiłam prasować, jestem z tego produktu bardzo zadowolona. Dzięki temu żelazku nawet mój mąż zaczął prasować i również uważa, że prasowanie sprawia mu teraz niezwykłą przyjemność. Polecam.